Siemano, dzień z życia trójboisty. Rozpoczynam oczywiście czarną kawką. Ostatnie parę dni było trochę ciężko, ponieważ coś mnie brało jakieś przeziębienie. Generalnie był zrobiony trening, ale z tego dnia nie było wstawionego filmu, także wstawię wam go zaraz. A dzisiaj ciśniemy już z dniem, gdzie dobrze się czuję.
Także z Wami do omówienia są dwa treningi. Jeden to rehab, także go nie będziemy omawiać, a drugi to jedynki w półzakresie, także przysiad sto osiemdziesiąt i pół kilograma bardzo ładnie poszło, ława sto trzydzieści również tutaj bez większych problemów, no i martwy dwieście dwadzieścia, nie doprostowałem biodra, także tutaj średnio, ale fajnie ten trening wjechał.
Śniadaniowo i raczej jako dzisiejszy posiłek przedtreningowy wjeżdżają moje standardowe kanapki, w środku dużo warzyw, jajka, ser, szynka, grahamki, także elegancko zapojkuję kolą zero. No i raczej się już nie wyrobię z drugim posiłkiem, także po tym będzie trzeba dzisiaj zrobić ciężki trening. Damy radę.
A trening, który dzisiaj był w planie, czyli ciężkie trójki, bardzo ładnie wjechało. sto sześćdziesiąt pięć kilogramów na trzy fajne powtórzenia. Jestem zadowolony z głębokości. E, każdy tak naprawdę byłby zaliczony na zawodach, także ta sto sześćdziesiąt pięć bardzo ładnie. Kolejnym testem będzie sto siedemdziesiąt, którego szczerze trochę się boję. Ława sto dwadzieścia, sto siedemnaście i pół kilograma, no i szczerze, e, zrobiłem serię z pauzami, nie poszło trzecie powtórzenie. Także zrobiłem również serię bez pauz, no i na tym też spróbujemy sto dwadzieścia jako test przed maksami. No i co? E, martwy, z którego jestem bardzo zadowolony, dwieście pięć kilogramów na trzy ruchy. E, rok temu pamiętam, że ostatecznym celem było dwieście pięć, na zawodach ostatecznie zrobiłem dwieście dziesięć, a tu dwieście pięć na trzy, także naprawdę bardzo ładnie, dwie kategorie niżej wagowo, więc z martwego jestem mega zadowolony.
Posiłek potreningowy, dzisiaj wjeżdżamy w bolosia z makaronem takim ulubionym Julii, to się nazywa wstążki czy kokardki? Ja nie wiem, ale wiem, że będzie przepyszne. Pod Julę makaron, pode mnie to, że jest low facik i dużo białeczka. Zapojkujemy kolą i wjeżdżamy. Wjeżdżamy w batoniarza. Mamy takiego e, w ogóle z Niemiec, pistacjowy. Także ciekawe, czy będzie dobry. Mm, dwadzieścia jeden fatu, trzydzieści dwa białka, czyli taki średni, ale próbujemy. Na kolacyjkę podbiję sobie tylko jeszcze białeczko jakimiś proteiniarzami zagranicznymi. Także gdzieś tam lekko się wbije białko z batonów i tyle na dzień dzisiejszy, bo szczerze nie mam aż takiego apetytu. Siemano, dzisiaj rozpoczynamy sobie śniadankiem. Wjeżdżają kanapeczki w najlepszej formie. Dużo warzyw, dużo smaku. Wjeżdżamy z dziewczyną w posiłek przedtreningowy i mamy tutaj makaron ryżowy z mieszanką chińską, z indykiem mielonym w sosiku tikka masala. Także istnieje chińska szamka i powiem Wam, e, już próbowałem z garka i